Witamy Was w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Dzisiaj sprawdzimy, ile jest kebaba w kebabie, a pomoże nam w tym pan Jurek z lokalu Prawdziwy Kebab u Prawdziwego Polaka. Od razu mówimy na wstępie, że odcinek będzie trochę trwał mniej więcej no pół godziny, nie? Gdzieś tak.
Znaczy zobaczymy około 20 minut 30, prawda?
Ale na pewno będzie dłuższy niż inny. Tak, na pewno będzie dłuższy niż inny. Bo musimy wszystko sfilmować, no żeby nie było. I od razu na wstępie mówimy, że nam nikt tego no nie zapłacił, żadnym no zamówieniem, nic, tylko sami wpadliśmy na to wszystko.
Tak.
Więc od razu to no nikogo za bardzo nie reklamujemy. Od razu uprzedzamy. Więc wchodzimy do pana Jurka.
Witam, witam.
Tam?
Witam.
Ja poproszę na wynos małą pizzę z kurczakiem. Jak można było prosić bez surówek, bo
Jaki sos?
łagodny.
Proszę małe na wynos. Smacznego.
Poproszę z kurczakiem na wynos i jak było można bez surówek.
Bez surowy?
Tak, bez. Łagodny sos.
Proszę. Smacznego.
Dziękuję.
Poproszę małą pitę z kurczakiem na wynos i sos łagodny. Więc tak, więc jesteśmy już po tych wszystkich no kebabach. No byliśmy już w 8 kebabach.
Tak. Więc przedstawiamy kolejno. To jest masala, pierwszy kebab.
Tak jest.
Następny był piri piri, paprika, habibi, Dubaj, Mustafa, Imperial i Turek.
I u Turka. A teraz pokażemy wam, ile jest mięsa w poszczególnych kebabach. I na pierwszy ogień idzie kebab z masali. Tu poprosiłem, w dwóch kebabach poprosiłem bez surówek, czyli w masali właśnie tej pierwszej i w Dubaju. Jak się okazało, w masali mi dali z surówkami. Niestety. Więc już jest jeden minus. Ale dobra, nieważne z tym, bo to jest mięso. Pokazali bez tego.
I masala, mały kebab, tak?
Tak, kosztuje 10 zł, najtańszy.
Tak, 10 zł kosztował.
Więc jest tyle. 165 gramów, masala za 10 zł.
No to kolejny jest piri piri. On kosztował 11 zł. I tak, ten miał już też z surówką, tak?
Ten to miał być surówko, tak, bo nie mówię.
Tak, surówką.
No tamten nie miał być ze surówką, to też nie miał.
Tak.
Ale to już mały szczegół. Tu dowalili no.
Czekaj, może źle położyłem? O, nie. Piri piri za 11 zł, jest 135 gramów. Na mięso też pokazuj, nie? O Jezu, to sosu było, ja pierdzielę.
No to teraz jest kebab paprika, kosztował 13 zł.
Tak. Więcej sosu niż chyba mięsa będzie.
No więc.
Grzebać, a już parzy. O, tu już więcej. 220 gramów za 13 zł. Na pewno z Habibi? Z Habibi, tak.
Habibi, tak. No to kolejny kebab jest z Habibi, 11 zł.
No.
On jest taki, mi się wydaje, że nie jest mniejszy od niektórych.
No, jest mały.
No jest mniejszy od poprzednich.
Sosu więcej dawaj. Masz.
Masz to tak.
Kurde. O, jaki malutki. O, Dawid, co to jest? Co to jest? Dawid, zobacz, czy to. Zobacz. Jezu. Jakie to jest malutkie, ja pierdzielę, ty. Popatrz, Dawid, baraninę. Wziąłem miksa, nie?
A, nic.
Dali baraniny więcej niż kurczaka, jak zwykle.
10 zł.
Ty, Dawid, a ja wziąłem...
Zobaczyłem tą masalę.
Dawid, a miksa wziąłem. To jest jeden kawałek kurczaka. No mówiłem, że więcej baraniny dają. Jak się weźmie miksa. To jest rasa szurówka, to nic nie ma. Weź, to masz.
No to dobra.
I mamy największe chyba rozczarowanie.
130.
130 gramów za 11 zł w Habibi. O, ten jakiś spalony. Z czego to jest?
To jest Dubaj, 12 zł.
O, to ten, co braliśmy.
No trochę spalony jest.
No, ale tłusty jest, ja pierdzielę, ty.
No rzeczywiście, tłusty jest strasznie.
Sam tłuszcz jest. A, bo ja tu wziąłem no bez sosów. O! Bez sosów jest kebab. Bez sałatki.
A.
Jest. Spełniły sobie zadanie. Na plus.
Więc to łatwiej pójdzie.
Przynajmniej klientów słuchają, nie? Dobra. Ale to już widać, że to jest inne mięso, bo oni nawet nie nakładali.
No. Ile? 175.
175 za 12 zł z Dubaju. Sam tłuszcz.
No, tam było rzeczywiście.
To nawet było widać na popicie już.
Teraz jest, będzie Mustafa 11 zł także.
Mustafa. Zaraz będzie najtańszy, za 8 zł.
Tak.
O, już widzimy różnicę, papierek.
Mustafa za 11 zł, 195 gramów mięsa. Weź tak no. Imperial 8 zł.
Imperia 8 zł. Najtańszy kebab. Co?
Zobaczymy, się zdziwię, jak będzie więcej mięsa.
I zobaczymy, ile to mięsa jest.
Najtańszy to.
Źle nie wygląda w sumie.
O, górki nawet dali, ty.
No, ogórki właśnie tak.
Szok.
Nie dawali w innych. Nie, chyba w jednym dali jeszcze, tak?
Ta, o, jest pomidor.
Był chyba. Tak, coś było.
W papryce chyba, nie wiem gdzie był.
Kebab masali był ogórek albo papryka.
Ta, bo mówiłem, że ten, o.
Czuć strasznie wosk. O teraz dopiero.
Od innych, no.
A w poprzednich nie czułem w ogóle.
A wziąłem na tym, na łagodny sos.
Łagodny?
No. Wszystkie brałem łagodne.
Ale tylko w tym poczułem. I to jeszcze łagodny.
No bo czosnek może, no, jakiś pod cebulę taką. Imperial.
Za 8 zł, tak. No.
Jak widzimy, za 8 zł jest więcej <laughs> mięsa, 180 gramów.
180 gram. No dobra.
Ostatni jest moc.
No i uwaga, teraz jest ostatni kebab u Turka i najdroższy kebab ze wszystkich naszych tutaj przedstawionych, 15 zł,
U Turka. Podobnież dobry był kiedyś. O jest. O, 15 zł. Oj, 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 tragedia.
czyli na przykład w Imperialu poprzednim byśmy mieli w sumie prawie dwa kebaby za 15 zł.
Oj. Tak.
Gdyby jeszcze dołożyć trochę.
Jak czekaj, ja w tym brałem tłusty. Nie, czekaj, ja w tym brałem? Nie, ja brałem z surówkami, tak?
Nie pamiętam.
Ja brałem ze surówkami u Turka.
Tak, brałeś.
Tak, ze sznurówkami.
I ten jest strasznie tłusty też, mi się wydaje.
A on wygląda jak ten tłusty z Dubaju, co bez niczego.
Tak.
A ja brałem tutaj ze sznurówkami.
A jeśli kosztuje 15 zł, to jednak powinno być dużo mięsa, tak?
No, są. Ej, dawaj mi to. No, chyba jest. Dobra, masz, nie będę jakiś resztek zbierał, nie? No, weź zabierz. W końcu najtrudniejsza część za nami. No, to teraz mamy u Turka 240 gramów mięsa za 15 zł. I największa cena i najwięcej, nie?
No to tak.
Więc tak, więc tu jest masala 10 zł, piri piri 11 zł, papryka 13 zł. I tu się trochę załamałem.
Habibi.
Habibi, popatrzcie, co to jest. To nawet nie samo mięso, bo też surówkę no wygrzebałem.
I to jest za 11 było.
Tak, za 11 zł. Dubaj za 12, co tu w ogóle samo było, samo mięso chciałem, no bez surówki nawet na sosu nie dali. Mustafa za 11 zł, to jeszcze taki w miarę fajny był. Imperial za 8 zł, no jak widzimy, no najtańszy kebab za 8 zł, a jest więcej mięsa niż w Habibi za 11 zł. I na końcu kebab u Turka najdroższy za 15 zł. No to są same pity, no wygrzebałem z nich mięso, tam jakieś małe resztki, ale to trudno było no wygrzebać. Za 10 zł masala, tam to pierwsze. Piri piri za 11 zł, to nie było. Tu jest papryka za 13, sama pita, pokazujemy, ile było no mięsa, no sałatki, sosów. Habibi za 11 zł. O, to się trochę złożyło. A tu jest właśnie ten Dunaj, on był tłusty mega, się rozwaliło.
A, Dubaj, tak.
Same mięso za 12 zł. Tu była Mustafa za 11 zł. Imperial za 8 zł, ten najtańszy. I Turek najdroższy za 15 zł.
Macie tu kebaba od nas za 12 zł z sosem. Tyle waży z sosem. Mięso. Samo mięso z sosem. 200 gram mięsa, 75 deko daje nam sos, nie? Także tyle to jest u nas.
Dobra, i to.
Cena 12 zł. Na początku chciałbym podziękować chłopakom za fajny pomysł, fajnie zrealizowane wyliczenia, bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się podoba to, że ktoś wreszcie przeliczył, ile jest kebaba w kebabie. A to jest bardzo ważne, bo tak naprawdę kebab to danie mięsne i tak naprawdę to mięso powinno być najważniejsze. Oczywiście surówka, oczywiście sosy, oczywiście opakowanie, czyli pita, czy lawasz, czy bułka, to ma znaczenie, to jest bardzo ważne. Ale najważniejsze i najdroższe jest mięso.
I nie będę dzisiaj krytykował, czy to mięso jest z kuli mocy, czy to mięso jest nabijane, czy to mięso ma w sobie 100% mięsa, czy tylko 20 czy 15, bo to zostawiam już Państwu i Państwa smakowi. Ja nie mogę krytykować jakości, bo od krytykowania jakości są fachowcy. Na przykład Kepson, którego polecam, bo jest człowiekiem według mnie rzetelnym i działającym według pewnych zasad. Człowiek z zasadami, czyli w obecnych czasach ktoś bardzo ważny, ktoś, któremu możemy ufać. Chciałbym, żeby Państwo też mi ufali i dlatego też u nas prowadziłem standardy mięsne. Dlatego u nas, jeżeli ktoś chciałby sobie coś poważyć, to chociaż wie, z czym się spotka. Ja tu dostałem pewne wyliczenia. Dwóch miłych młodych ludzi zrobiło te wyliczenia, poważyło, pojeździło, pokupowało kebaby. Bardzo fajnie, bardzo mi się to podoba, że spróbowali wreszcie odtaić pewne tematy. Oczywiście chciałbym też Państwu zaznaczyć, że przez to, że lokale w Lublinie, które nie używają wagi, czyli tak naprawdę wszystkie lokale poza prawdziwy kebab u prawdziwego Polaka, chyba że o czymś nie wiem, no nie mają standardów w menu, dlatego też te wyliczenia na pewno są przybliżone. Mogą się wahać, tak? Mogą odbiegać od tego, co my tu wyliczyliśmy. Ja to bardzo dokładnie przeanalizowałem każdego jednego kebaba, matematycznie to wyliczyłem. Kebaby były w różnych cenach, bo były za 11, 13, 15 zł, był też za 8. I postarałem się z tych kebabów wyciągnąć taką jedną stałą. Ile kosztuje, ile za 10 zł możemy dostać mięsa, czyli ile kosztuje to mięso i jaka jest wartość mięsa. Mięsa, zaznaczam, nie krytykuję w żaden sposób, jakie jest to mięso. Nie będę się rozwodził nad tym, ile było surówki. Nie będę się rozwodził w ogóle nad tym, bo w ogóle mnie to nie interesuje. W sensie tego, tylko mnie interesuje ilość. Od takich rzeczy jest Kepson. Kepson najlepiej to potrafi wyjaśnić i zna się na tym na pewno lepiej ode mnie, bo ja robię swoje kebaby, nie jem konkurencyjnych albo jem je tak rzadko, że tak naprawdę nie mogę o nich za dużo powiedzieć. Mogę powiedzieć tylko jednej rzeczy, o ilości. Ilość to jest to, o czym ja mogę powiedzieć i o tym będziemy mówić. Tutaj oczywiście w badaniu kebabowni naszych lubelskich wzięło udział 8+ prawdziwy kebab u prawdziwego Polaka, jako taki kebab, którego chcieliśmy sprawdzić. Na przykład ja dopiero teraz sprawdzając, dolewając trochę sosu do naszego dużego kebaba, stwierdziłem, że tego sosu, nie lejąc go dużo, jest to 7 deko, tak? Czyli wcale nie mało. Jako że każdy kebab, który przyszedł tutaj na badanie, był kebabem z sosem, nie chcąc skrzywdzić w jakiś sposób przedsiębiorców, Odjąłem 50 gram, czyli 5 deko, nie 7. U nas przy niedużej ilości sosu wyszło 7 deko, także też będzie to na pewno miarodajne, bardziej na plus dla przedsiębiorców niż na minus. O to też mi chodziło. Nie chodzi mi o to, żeby kogoś krzywdzić, lecz stwierdzić te rzeczy. Bardzo fajne rzeczy wyszły, bardzo się cieszę, że tak wyszło, bo już teraz wiem, ile kto i za ile. Aczkolwiek też mówię, nie są to badania, które mogę powiedzieć, że na pewno każdy z Państwa dostanie kebaba z taką ilością mięsa w takiej cenie, z tego powodu, że nie ma standardu, nie ma wagi, a bez wagi nie ma nic. Mamy tutaj pewne badania, które to jest wszystko w tej chwili rozpisane. Każdy jeden kebab jest rozpisany. I teraz tak jak widać, mamy tutaj 9 kartek, 9 kartek, które świadczą o wszystkim. Mamy masalę, piri piri, papryka, habibi, Dubaj, Mustafę, Imperiala, Turka z Nałęczowskiej, no i prawdziwy kebab u prawdziwego Polaka na samym końcu. Jak wygląda sytuacja? Jeżeli kebab przykładowo kosztował 12 zł, ja wyliczyłem to, ile z tych 12, ile trzeba za 10 zł tego mięsa, czyli wiadomo, matematycznie, jeżeli z 12 zł mamy tyle gram, a chcemy z 10, no to mamy x, no i mnożymy, dzielimy i wychodzi nam bardzo ładnie wynik. I tak też wyszło. Masala za 10 zł proponuje nam 115 gram mięsa. Piri piri 77,2 grama. Papryka 130 gram, czyli całkiem niemało. Habibi za 10 zł daje nam 72 gramy mięsa. Dubaj 104. Mustafa 131,8 i uważam to za całkiem dobry wynik mięsny, czyli Mustafa całkiem dobrze daje tego mięsa. Imperial za 10 zł daje 162 gramy. Jeżeli tak jest w rzeczywistości, a nie jest to przypadek, to naprawdę dużo. W Turku na Nałęczowskiej za 10 zł dostaniemy 126,6 grama mięsa. Prawdziwy kebab u prawdziwego Polaka za 10 zł daje 166,6 grama mięsa. To są miarodajne, jednostkowe oczywiście wyliczenia. Wiadomo, żebyśmy ocenili już dokładnie to i żebyśmy wiedzieli, jak to wygląda, należałoby kupić 10 kebabów z jednego, 10 kebabów z drugiego i tak to zrobić. No ale chłopaków chyba też na to nie stać za bardzo, żeby inwestować pieniądze w takie badania. I tak uważam, że się wykosztowali, stworzyli coś bardzo fajnego. Naprawdę jestem pełen podziwu, że pojechali, sprawdzili, przeważyli, zrobili tyle dobrego. Państwo mogą sobie dzięki temu zobaczyć gdzie, za ile i porównać to w jakiś sposób. Ja na pewno nie będę tego krytykował. Ja po prostu cieszę się, że wygraliśmy. Wygraliśmy i daliśmy jeszcze, tak jak mówię, zmniejszyłem trochę te Odejmowanie tego sosu, bo sosu myślę, że może być więcej, może być również mniej i też tego nie będę krytykował. Krytykę zostawiam Państwu oczywiście. Ja jako przedsiębiorca, jako człowiek, który tworzy kebaby, jako człowiek, który chce, żeby ta jakość kebabów była na rynku jak najlepsza i cały czas przystaję przy tym. Tylko waga może dać Państwu zadowolenie z tego, że coś robimy dla klienta dobrze. Dobrze, rzetelnie i na pewno uczciwie. Uczciwość człowieka polega na wadze w przypadku kebabów. Jeżeli my będziemy mieć mało kebaba w kebabie, sorry, to to już nie będzie kebab. To będzie kebab półwegetariański. Jak widać po niektórych filmach, no są takie wyniki, jakie są. Ale widzimy też, że są takie filmy, które naprawdę mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o ilość, nie mogę mieć żadnych zastrzeżeń. To oczywiście moja drobna krytyka, ale mówię, nie będę nad tą krytyką się rozwodził. Jeszcze raz zostawiam Państwu, mają Państwo wszystkie wyniki tutaj. Mogą sobie Państwo je dokładnie przejrzeć. No i chyba tyle. Mam nadzieję, że będziemy się nieraz spotykać na jakichś tam filmikach. No mogli Państwo poznać również inne tajniki tworzenia kebabów, sprzedaży, jakości i tym podobne. Dzisiaj jednak całkowicie uważam, że to badanie jest zrobione pozytywnie, daje nam jakiś wgląd na to, co się dzieje na rynku kebabowym w Lublinie. A nie jest to zły rynek, jak wiemy, jest dużo rynków w Polsce, ale nasz naprawdę lubelski rynek jest całkiem fajny i się może rozwinie pozytywnie niż nam się wszystkim wydaje. Prawdziwy kebab prawdziwego Polaka będzie starał się dalej kontynuować swoją politykę, politykę dobrych cen, dobrej jakości i dobrej obsługi. Może nie będziemy otwierać o 6 rano czy zamykać o 4 w nocy, bo nie mamy wykwalifikowanej kadry, która mogłaby to zapewnić. Ale staramy się, żeby jakość była dobra i jeżeli Państwo w naszych godzinach są w stanie przyjść i u nas kupić kebaby, zawsze zapraszam i zawsze Państwo zostaną mile obsłużeni, naprawdę będą zadowoleni z naszej obsługi. Dziękuję Państwu, jeszcze raz dziękuję chłopakom, bo zrobili naprawdę kawał dobrej roboty i myślę, że naprawdę trzeba to też w jakiś sposób im wynagrodzić. Trzeba lajkować, trzeba ich udostępniać, niech ludzie widzą, niech widzą, że młodzi ludzie mają pasję, mają charyzmę i chcą coś zmienić w tym wszystkim, również w rynku kebabowym. Dziękuję Państwu bardzo i dziękuję chłopakom i do zobaczenia.
Do widzenia.
Do widzenia, do zobaczenia.
Do widzenia.